Ciche serce na każdy dzień. Żadne działania zewnętrzne na rzecz innych, zwiększenie udziału w modlitwie i liturgii, podróże do miejsc uświęconych moimi łaskami nie zastąpią trwania przede mną w modlitewnej ciszy serca i we łzach skruchy. Maryja trwała w ciszy i modlitwie, aż wstąpił na nią duch mój i poruszył jej wnętrze miłością, by żyła w miłości i pielęgnowała miłość, zanim odda ją światu. Czy dość jest w twym sercu łez skruchy i obcowania ze mną w miłości, by czyny Twe święte były, by rodziły świętość w tych, do których idziesz, wśród których jesteś? Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.